Dzień dobry w kolejnym odcinku. Tym razem odwiedzam nowe miejsce, czyli stację Warszawa Toruńska. No i zapraszam na letnie pociągi. Pierwszy skład jest już obok nas. Mamy dzisiaj bardzo ładny, słoneczny, aczkolwiek chłodny dzień. Jako pierwszy przeleci pociąg słoneczny z Warszawy Zachodniej do Ustki. E U czterdzieści siedem zero zero sześć. Warszawa Toruńska to jeden wyspowy peron. Obok mamy tory, na których stoją składy towarowe i czasami przejeżdżają niektóre. No a wyżej trasa toruńska, droga między innymi do Białegostoku i Wrocławia. W oddali można dostrzec Śródmieście, między innymi Pałac Kultury i Nauki.
Stacji Warszawa Zachodnia jedzie na tor drugi. Prosimy o ostrożność, nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Mamy zapowiedzi głosowe, które mówi żywy człowiek. Miejsce to ma swój niepowtarzalny klimat. Nad nami jeżdżą co chwilę samochody, jest bardzo głośno. Zbliża się godzina siódma. Aktualnie tutaj jest zakorkowane, a na trasie szybkiego ruchu ruch odbywa się płynnie. Mamy ruch podmiejski. Wjeżdża Flirt, u, pomazany mocno. Pociąg z Ciechanowa do Warszawy Zachodniej, a obok kolejny pociąg Kolei Mazowieckich, wiecie. Przemieszczę się teraz na sam początek peronu. Tam jest chyba najlepsze miejsce do nagrywania. Na pewno będzie ciszej. Szósta pięćdziesiąt. Zapowiedzi są głosowe, ale jakość pozostawia wiele do życzenia. Rusza skład do Legionowa, linia S trzy. A mnie po kilku próbach w końcu udało się rano wstać i dotrzeć tutaj. Mamy kolejny skład szybkiej kolei miejskiej w Warszawie do Piaseczna, linia S cztery. A za chwilkę przeloty składów P K P Intercity.
Silne słońce o poranku, a przed nami linia S czterdzieści, kierunek Radzymin. Przelot pociągu Express Intercity Poseidon z lokomotywą E U dwieście, a konkretnie zero jeden cztery. Linia S trzy na lotnisko. Ten korek troszkę szybciej się teraz porusza. Flirt z Warszawy Gdańskiej do Nasielska. A za chwilkę pociąg Lazur jedzie skład piętrowy z Działdowa do Warszawy Zachodniej, peron dziewiąty. Pociąg z Łodzi Fabrycznej do Gdyni Głównej. Powolny przelot. A tym razem mamy Elfa z pociągiem lotniskowym, który jedzie do Modlina. Żadnego przelotu składu towarowego nie było ani nie zapowiada się w najbliższym czasie. Szkoda. Linia S czterdzieści, kierunek Piaseczno. Mamy także pociąg do Ciechanowa. W oddali elektrociepłownia Żerań. A obok nas pociąg z Nasielska do Warszawy Gdańskiej.
Mamy także S K M-kę na linii S cztery do stacji Zegrze Południowe, ale na razie czekamy na sygnał, który pozwala na opuszczenie stacji. Opóźniony nieco piętnaście minut jest pociąg T L K Katamaran relacji Gdynia-Łódź. W końcu się doczekał na swój sygnał, impuls na linii S cztery i będziemy mieli mijankę z elfami. Zaraz się okaże, czy to pociąg lotniskowy. Zgadza się. Warszawa Lotnisko Chopina to stacja docelowa. Frekwencja wysoka, sporo osób stoi. Za chwilę może będzie przelot pociągu na Hel. Jantar bardzo mocno zwolnił, bo na semaforze sygnał stój. Tak zerkam, cały czas mamy sygnał stój. Możliwe, że tutaj się zatrzyma na stacji. Nie, sygnał się już zmienił. Także teraz Griffin E U dwieście zero jeden trzy nabiera prędkości. Pociąg relacji Warszawa Zachodnia Hel. Długi dzisiaj jest Jantar. Ostatnie cztery wagony pojadą tylko do stacji Gdynia Główna. O, ale zasuwa. Ma, mamy betoniarę i S trzy do Legionowa. Składy towarowe nie chcą dzisiaj współpracować. Na razie przynajmniej, ale za wiele się po dniu dzisiejszym nie spodziewam. Znowu mamy S K M K Impuls dwa, linia S cztery, kierunek Piaseczno.
Jedna jednostka, bardzo wysoka frekwencja, nabity do ostatniego miejsca. Pociąg lotniskowy. Nie, nie lotniskowy, to skład z Ciechanowa do Warszawy Zachodniej, peron dziewiąty. Jedzie kolejny skład S K M, linia S trzy, a następny będzie Express Intercity Premium za około siedem osiem minut, bo jedzie zgodnie z rozkładem. Składy towarowe stoją, nic ich nie podejmuje. Flirt P K P Intercity do Olsztyna. Pociąg Mazury. A w oddali mamy już Dziobaczysko. Dosyć powoli jedzie Express Intercity Premium. Pociąg z Gdyni do Krakowa. A przed nami kolejny pociąg lotniskowy. Kierunek Modlin. Będzie, będzie mijanka z flirtem. No i w końcu się coś ruszyło na torach towarowych. W końcu. Uratowany honor miejsca S M czterdzieści dwa dwanaście dziewięćdziesiąt sześć. Szkoda, że luzem, ale może coś później podejmie. Mamy jedną jednostkę Impulsa, linia S czterdzieści i za chwilkę powinien przelecieć pociąg Delfin. Linia S cztery, kierunek Zegrze Południowe. Dwa impulsy, dwa.
Pociąg Intercity Delfin do Łeby E U sto sześćdziesiąt zero sześćdziesiąt dwa. Na semaforze sygnał stój. I pod ten semafor skład zmierza. Długi skład. Mamy grupę wagonów do Lęborka, która się właśnie od tego wagonu zaczyna, numer czternaście. No i zobaczymy. Powinien skład częściowo tutaj stanąć. Frekwencja bardzo wysoka w tym składzie. No i taka sytuacja troszkę nietypowa. Wagon połówkowy na końcu składu. Pojawił się sygnał na semaforze R P jeden i skład rusza w dalszą drogę. A za kilka minut powinien przejechać dziobak do Gdyni. Przed nami pociąg ze stacji Warszawa Zachodnia, peron dziewiąty do Działdowa. Przelot Griffina ze składem P K P Intercity, ale prędkość. Pociąg Małopolska. Dziobaczysko. Podwójne. No nieźle.
To były dwie godziny filmowania na stacji Warszawa Toruńska. Zapraszam na polecany film i dziękuję za oglądanie do końca. Cześć!